Dzień dobry, nazywam się Pepsi Eliot, moje alter ego. Z wykształcenia jestem architektem, ale od ponad dwudziestu lat zajmuję się zagadnieniami zdrowia. I mogę powiedzieć, że na temat zdrowia, naturalnych metod leczenia wiem sporo. Dziś chcę porozmawiać na temat noworocznych postanowień, gdzie zapewne jedno z takich głównych, oprócz rzucenia pewnych nałogów, będzie, co też może się wiązać z rzuceniem nałogu, obżarstwa, przejadania się, zasiedzenia, lenistwa, mopsa kanapowego, a więc odchudzanie. Jestem autorką programu Jem i chudnę, który od dwudziestu lat działa, a także bestsellerowych czterech szklanek. Jest to rytuał na rozpoczęcie dnia, który pełni doskonałe funkcje w postaci nawadniania ciała. Ludzie notorycznie chodzą odwodnieni, w postaci dotleniania komórek, oczyszczania, detoksu, pomocy oczywiście, bo do tego służy wątroba, ale ciało wzmocnione dobrym odżywianiem, nawodnione, krew jest wartka, sami musicie przyznać, i jeszcze do tego jest bardzo fajnie zalkalizowane, tam gdzie ma być alkalicznie jest alkalicznie, a tam gdzie ma być kwaśno jest kwaśno. I takie ciało niewątpliwie będzie łatwiejsze do prowadzenia, do oczyszczania przez wątrobę, przez nerki i tak dalej. To musicie przyznać, tak to jest. Po prostu inaczej pracuje wątroba po zjedzeniu smażonego kotleta w głębokim tłuszczu, a inaczej pracuje po wypiciu na przykład zielonego szejka. Oczywiście pod warunkiem, że jest to dla człowieka strawialne, bo tutaj mamy jeszcze inny problem, mianowicie przedziwną, abstrakcyjną sytuację, że ludzie mogą jeść tak zwany złom ze złomowiska, nic się nie dzieje, natomiast jeżeli przychodzi im zjeść zdrowo, zdrową rzecz, zdrowy owoc, naturalny pokarm, organiczny, mogą się źle czuć i tak dalej. Tak się zdarza, ale również przemiany, jakie się doznaje Po zastosowaniu postów owocowych, postów warzywnych są kolosalne, niesamowite. Ciało, szczególnie takie ciało zatrute, na początku w ogóle jest w jakimś szoku, nie wie, co się dzieje. Ale wrócimy do tego mojego programu Jem i chudnę, bo dzisiaj to jest tematem dysertacji słownej. Ten program zadziała u wszystkich, zadziała u wszystkich. Absolutnie, dlatego że oparty jest na właściwościach termogenezy poposiłkowej po zjedzeniu białka czystego. Oparty jest na zasadach działania większości organizmów ludzkich. Jednak tak naprawdę zwracam się do ludzi, którzy chcą być tam, gdzie ja idę lub gdzie ja już jestem, albo gdzie ja idę. To znaczy absolutnie nie namawiam cię, jeżeli nie czujesz, nie rezonujesz, jeżeli jest ci dobrze, albo jesteś w ogóle totalnie szczupła, nigdy nie masz z tym problemów i, i wręcz będziesz chciała przybierać na masie, mam nadzieję, że nie na masie tłuszczowej, no chyba że chcesz zaciążyć, ale to też dla takiej osoby mam różne rozpiski i pomoce <laughs> naukowe i życiowe, dlatego że ogromna ilość moich klientów firmy Gym and Juice to byli ektomorficy, czyli ludzie, chłopcy głównie, młodzi mężczyźni, którzy mają wielki problem ze zrobieniem masy jakiejkolwiek. I oni się cieszyli, kiedy nawet obrastali tłuszczem po kreatynie, przylewało ich tylko po to, żeby się lepiej czuć, żeby nie być takimi przecinkami i żeby zdobyć dzięki nowemu ciału jakiś posłuch na podwórku na, na przykład. I co śmieszniejsze, że to białko, to szybkie białko jako budulec, czyli ten najwyższej jakości izolat serwatki C F M, który powstał w wyniku wymiany krzyżowej, jest to jedno z najczystszych białek, właściwie to jest jedyne białko i właściwie jedyny pokarm pochodzenia zwierzęcego, który nie zakwasza ciała. Tego typu izolat serwatki. I on może służyć do rzeźbienia, to znaczy chroniąc mięśnie, jednocześnie prowokując termogenezę poposiłkową po zjedzeniu właśnie takiego białka, ja zaraz do tego wrócę i wytłumaczę, ono może rzeźbić, odrzucać tłuszcz i zostawiać piękną muskulaturę, tą rzeźbę tego ciała, czyli kości i, i mięśnie długie i wszelkie inne potrzebne, niezbędne, które są piękne, prawda? Odrobina tkanki tłuszczowej pięknie rozłożona, no to jest cud estetyki, prawda? Ale również to białko w momencie, kiedy się go dostarczy ciału z energią w postaci węglowodanów prostych. Takie białko na przykład w szejku z takim dojrzałym bananem, albo z dwoma bananami, albo już z karbo, czyli karbo, czyli z cukrem, taka odżywka pół na pół, gdzie jest połowa węglowodanów właśnie takich prostych, dekstroza, karbo i takie białko. Wtedy ono będzie robić masę, jednocześnie chroniąc mięsień i budować mięsień. I wtedy można powiedzieć, że po takim białku utyjesz wizualnie, bo na pewno cię nie odtłuści. To białko serwatkowe nazywa się białkiem szybkim, dlatego że jest bardzo, stosunkowo ze wszystkich innych białek, najmniej obciąża ciało, organizm, stosunkowo łatwo się trawi, łatwo, ale i tak dużo trudniej, bo białko, jak wiecie, wymaga sporej ilości kalorii, żeby jeden gram takiego białka, który dostarczy tylko cztery kalorie, żeby on się po prostu strawił, żeby się wchłonął, żeby się pojawił, żeby go rozłożyć na aminokwasy i przyczepić do tkanki mięśniowej. Czyli nie tylko do tkanki łącznej, no od, odbudowuje, bo takie, takie białko, o którym mówię, ten izolat C F M, zawiera również bardzo dużo glutaminy, naturalnie, po prostu naturalnie, wysoki, wysoki poziom glutaminy, a wiecie, że jest to aminokwas, który ma takie właściwości łatania jelit po celiaki, jelit, które są uszkodzone zonuliną, jelit, które są uszkodzone glutenem i tak dalej, i tak dalej. I to białko również można zamienić bardzo prosto na białko spowolnione, dodając jakiś tłuszcz, bo węglowodany spowodują, że ono będzie bardzo szybko jeszcze trawialne, ale żeby się strawić, energię pociągnie z tych węglowodanów, a jeżeli nie dostarczysz tych węglowodanów, ani oczywiście tłuszczu, tylko wypijesz takiego szejka, shape shake'a na wodzie, ewentualnie z jakąś garstką kwaśnych owoców, wówczas oczywiście to białko jest pozbawione laktozy, tam są mikro ilości zostawione, no bo się nie da całkowicie do zera odlaktozić. Jest pozbawione również kazeiny, czyli tego białka mlecznego, którego nie chcemy, ponieważ nie mamy rogów, nie mamy kopyt i właśnie to jest przewaga mleka owczego i tych przetworów nabiału pochodzenia owczego czy koziego, bo są to zwierzęta zdecydowanie mniejsze od krowy, w związku z czym tej kazeiny w środku jest zdecydowanie mniej. Kazeina to jest taki klej, białko kleiste, budulec właśnie tych kopyt i tak dalej. Bardzo niedobre dla człowieka, bo klaruje się masło właśnie, robi się taką piankę, ta pianka, tą piankę się zbiera i to jest właśnie kazeina. I w ten sposób takie klarowane masło, ono już nie ma kazeiny. Faktem jest, że nie jest już takie pyszne, bo Kazeina jest pyszna. Słuchajcie, kazeina jest pyszna. I taki shake, jak się kupuje takiego shake'a z kazeiną, on jest bardzo smaczny, a ten Shape Shape jest pyszny, no ale jest taki wodnisty, no jest pozbawiony tego kleju. To trzeba powiedzieć. Niemniej jednak daje jakąś namiastkę słodyczy, ale jednocześnie, no bo jest tam słodzony jest stewią, ale jest to kuracja, jest to kuracja odchudzająca, która jednocześnie nie jest nieprzyjemna, dlatego że stosując ten program Jem i chudnę, jak sama nazwa wskazuje, jesz i chudniesz, czyli tutaj nie ma mowy o liczeniu kalorii, tutaj nie ma mowy o ograniczaniu kalorii, szczególnie przecież te, te dziewczyny ze spowolnioną tarczycą, które tyją właśnie, absolutnie nie można. Dieta niskokaloryczna jest szkodliwa, jeszcze bardziej spowalnia metabolizm, jeszcze bardziej podkręca spowolnienie czynności no, każdej komórki ciała. Dobrze, to to już wiemy. I teraz skutek takiej diety jest ogromny. Po prostu chudnie się bardzo szybko. Czy cały czas masz być na tym białku? Nie. Dlatego, że jednocześnie ja zawsze proszę i, i proponuję, żeby wejść jednocześnie na post przerywany. A już w sytuacji, kiedy nie chcesz ćwiczyć i stosujesz tylko tę metodę jem i chudnę bez żadnej aktywności fizycznej, no to już obowiązkowo musisz się posiłkować postem przerywanym. Cztery szklanki no, na początek dnia są właściwie niezbędne. Moje cztery szklanki, uważam, że to jest rytuał niesamowity, przemyślany, oparty na, na naprawdę spektakularnych właściwościach składników poszczególnych do poszczególnych szklanek. Można nawet sobie to uprościć, można wypić trzy pierwsze szklanki po prostu z cytryną, a czwarta szklanka w połączeniu już z porcją shape shake'a otwiera okno jedzeniowe, po czym i tak go trzeba zamknąć na trzy godziny, dlatego że jeżeli takiego shape'a zjesz w towarzystwie właśnie energii, to no nie sprowokujesz do pobrania tej energii ze zgromadzonego tłuszczu. Tu właśnie to, na tym polega ten, ten cały myk odchudzający, że ciało, żeby strawić to białko, trudne do strawienia, będzie potrzebowało dużą ilość kalorii, a jeżeli nie dostarczysz właśnie w postaci tych węglowodanów prostych, Tłuszcz spowalnia takie białko, czyli ta, jeżeli ktoś chce brać takiego shape shake'a jako po prostu potreningówkę, jako no, antykatabolik, czyli ochrona dla tych, dla tych mięśni, które, które buduje na siłowni gdziekolwiek, lub po prostu uzupełnienie słabej diety, może dodać jakiegoś tłuszczu w postaci łyżki oliwy z oliwek czy oleju kokosowego i przez to to białko będzie działało jako czysty sensu stricte antykatabolik, powoli uwalniając się, te aminokwaski będą się powoli dostawały do tego mięśnia. Ale zwykle po treningu potrzebujemy, jeżeli to białko ma być jako typowa potreningówka, potrzebujemy szybko dostarczyć tego białka około treningowo, tuż po treningu, aby uzupełnić wszelkie no, mikrourazy, żeby, żeby ratować, regenerować, odbudowywać te mikrourazy, które się tworzą zawsze podczas każdego treningu i wtedy takie białko no, jest po prostu dla ciała jak taki balsam, jak, jak taki coś niesamowitego. A jeszcze jeżeli właśnie nie dostarczysz tej energii, to wówczas będzie jeszcze do tego rzeźbiło ciało. Czyli ten budulec będzie pełnił funkcję przede wszystkim rzeźby. Takie są właściwości białka. Była taka sytuacja podczas pierwszej wojny światowej, że karmiono żołnierzy w okopach mięsem króliczym, bo akurat we Francji było pod dostatkiem i ci ludzie, żołnierze umierali śmiercią głodową z tego względu, że energia potrzebna do strawienia mięsa, takiego czystego białka, chudego bardzo, bo królik jest chudym mięsem, żeby go strawić, była większa od energii, cztery kalorie w gramie, dostarczonej przez takie białko. Zresztą, nie wiem, czy to jest chwyt reklamowy, ale na amerykańskich odżywkach, chociaż być może oni tam może się zabezpieczają w ten sposób, bo, bo tam młode dziewczynki mogłyby przesadzić i brać to białko trzy cztery razy dziennie zamiast posiłków i wtedy jest poczucie oszukane takie sytości, jednak kalorii na plus nie ma. Wręcz przeciwnie, robi się deficyt kaloryczny i mówi się nawet, nazywa się takie białko izolat serwatki C F M, nazywa się treningopodobnym białkiem, czyli jeżeli wypijesz taką porcję na wodzie, to jesteś w stanie stracić czterysta, około czterystu pięćdziesięciu kalorii, tak mniej więcej, zakładając, że miałaś właśnie pusty żołądek przez trzy godziny, prawda, że nic nie zjadłaś. W tym programie podaję, jak przebiegają te wyliczenia.
No i te czterysta pięćdziesiąt kalorii ciało sobie pobierze. No i to jest właśnie taki aktywator tego tłuszczu, gdzie jest zgromadzony. No po prostu takie białko aktywuje ten tłuszcz. No i jest superancko i chudniesz. I teraz możesz powiedzieć, no ale po co ci to? Dlaczego ci? Słuchaj, ja zwracam się do ciebie, do osoby, która chce być skoczna, chce być aktywna, która chce być kucliwa. To jest takie pojęcie, które bardzo lubię i wymyśliłam go. Kucliwość, która, czyli nie do wszystkich, na wszystkich to zadziała, ale ja się zwracam do ciebie, bo tam, gdzie idę, tam, gdzie lubię przebywać i tam, gdzie cię zapraszam, jest bardzo fajnie. Jest bardzo fajnie, jest kucliwie, jest skocznie, jest łatwo, dobrze się wygląda w każdych dżinsach. Zawsze cokolwiek na siebie włożysz, gdy masz pewną szczupłość ciała, zawsze jakoś dobrze wyglądasz. Ja pamiętam, jak przedtem miałam taki problem, prawda, przez wiele lat z nadwagą, nie z otyłością, ale z nadwagą i pamiętam, że zawsze w przymieralniach czułam się zdenerwowana, czułam się niedobrze. Obecnie w każdej przymierzalni po prostu, no w ogóle nawet nie pamiętam, o co to mi wtedy chodziło. A wiem, że byłam zawsze rozgoryczona, a już nie daj Boże, jak się znalazłam w takiej przybieralni z, z, z bardzo szczupłą przyjaciółką czy koleżanką i tak dalej. To po prostu, to widziałam, jaka jest to wielka różnica, jak leżą rzeczy, ale to jest, załóżmy, enta rzecz. Może Cię to nie interesować. Ale nie, nie przeciążenie ciała wagą, nie doprowadzanie, żeby te narządy wewnętrzne były poprzerastane tłuszczem, to jest najgorsza, najgorszy rodzaj otyłości. Jeżeli jesteś typem estrogennym, szczupła tutaj talia, pupa większa, tutaj, prawda, rączki grubsze, nóżki grubsze, ale tutaj mały biust zwykle często, no to tobie ten tłuszcz, no powiedzmy sobie szczerze, dopóki nie osiągniesz jakichś ekstremalnych, nie wiem, ilości, nie będzie szkodził. Ty będziesz miała wąską talię, tłuszcz nie osiądzie gdzieś tam. Możesz to zrobić oczywiście dla siebie, ale ja zapraszam Cię do mojego świata. Tylko zwracam się do tych osób, i które rozumieją, że to jest fajne, które chcą iść razem ze mną, które mi ufają w taki czy inny sposób i które i tylko do ciebie się zwracam. Jeżeli ty masz jakiekolwiek właśnie wolty, nie, nie mówię do ciebie, naprawdę niczego nie chcę nikomu sprzedać na siłę. Ja po prostu chcę mieć zadowolonych, szczęśliwych ludzi, którzy idą tam, gdzie ja albo jestem, albo też zmierzam, żeby było nam po drodze. To jest takie moje podstawowe przesłanie dla ciebie. A po drodze to znaczy skutecznie, że zobaczysz te skutki i te skutki będą się zgadzać, będą się zgadzać z twoimi potrzebami. Oczywiście dużo kobiet sobie wyobraża Bóg wie co, to znaczy, że jak zeszczupleją, to wszystko się, cały świat się zmieni i tak dalej. To nie jest takie ściśle związane. Nie jest. Jeżeli ty jesteś osobą taką rybą pływającą, taką pozytywną rybą, prawda? Łatwo ją rozśmieszyć, no, łatwo y, tym słońcem zarazić i tak dalej, y, to rzeczywiście dla ciebie takie schudnięcie, no jeszcze bardziej doda ci wigoru, takiej radości życia i tak dalej. Ale jeżeli ty jesteś tą rybą z dna, ze skłonnościami pesymistycznymi, ale i tak, tak fajnie być taką troszkę smutną, taką efemeryczną, taką szczupluteńką. No, no popatrz, jeżeli ci jest po drodze, po drodze z takim skutkiem, dla mnie jest to bardzo, bardzo istotne, bo wiem, bo to nie chodzi o to, nie masz żadnej gwarancji, czy jak jesteś ortodoksem nawet, a nawet ortodoksi to jest jeszcze, to jest jeszcze jakieś wykolejenie, prawda, hipochondrycy i ortodoksi, ortoreksi powiedzmy sobie, to są ci, co już takie świry, które tylko już patrzą, żeby tylko zdrowe rzeczy jeść absolutnie i tak dalej. Ale ty możesz sobie powiedzieć, to jest kolejna dziedzina, gdzie robię to, co mogę. Rozumiesz to? Kolejna dziedzina mojego życia, na którą mam wpływ. To nie znaczy, nikt ci nie da gwarancji, że na bank absolutnie, wiesz, to już wykluczy jakieś różne choróbska i tak dalej. Ale ty po prostu robisz to, co do ciebie należy. Jeżeli masz swój cel, to jeżeli coś takiego robisz, to znaczy, że w tym momencie nie unikasz niczego, nie unikasz tego akurat. W tej drodze jesteś i nie robisz uników, w związku z czym cel się przybliża. A to, jak się ta droga rozwinie, jakie są tam te linie życia, na które wskoczysz, oczywiście Na wszystko nie mamy wpływu, ale możemy działać w ramach rachunku prawdopodobieństwa, prawda? Jeżeli ludzie, zakład produkcyjny jest na prawo od metra, to rano o godzinie siódmej, tam nie wiem, trzydzieści dziewięć, ogromna ilość z tego pociągu pójdzie w prawo. Ale może się zdarzyć, że codziennie, ta, na tym polega właśnie fizyka, mechanika kwantowa, że codziennie chodzisz w prawo, ale dostajesz telefon, wracaj, przyjechał wujek z Ameryki, przywiózł mandarynki, pomarańcze i kupę kasy i wracaj, wracaj. I, i ty sobie myślisz, dobra, dzisiaj biorę, biorę R cztery, a jutro zakładam własną firmę, prawda? Po drodze nam jest. Jeżeli chcesz zrobić to, co ja robię, to, co, to, co uważam i czujesz, że, że też tam zmierzasz, to jest, zapraszam cię, zapraszam cię do czterech szklanek, zapraszam cię, bo to jest takie rytuały, polegają na tym, że się w tym czasie nie robisz czegoś złego, rozumiesz? Za każdym razem jesteśmy uczeniu się czegoś i oduczaniu się czegoś. I chodzi o to, żeby oduczać się rzeczy, które ci nie służą, a uczyć się traktować jako po prostu zwykłe, po prostu lewą nogą do lusterka, ja to mówię, czyli łatwo, lekko, bez spinki, robić rzeczy pozytywne dla siebie. Tak? No. Do widzenia.